Ile bym był w stanie zapłacić za bilet? Wydaje mi się, że no do 500 euro jestem w stanie wyłożyć, chociaż tam ktoś proponował po 600, to już jest trochę za dużo, ale biorąc pod uwagę fakt, że no, ja i moja rodzina nie dożyjemy Mistrzostw Europy w Polsce, kolejnych Mistrzostw Europy w Polsce, także 5 stówek wyłożę bez problemu.
To znaczy ja się pytałem tu ludzi w koło Strefy Kibica i koło Złotych Tarasów na mieście. Każdy nie chce mniej niż 500 euro. Każdy 500 euro, 500, niektórzy 550 euro. Wszyscy tą cenę.
No, oczywiście szukam się znaleźć jak najtaniej, ale jeżeli nie znajdę nic za 500 euro, kupię bilet, żeby zobaczyć ten mecz.
No, przyjechałem na euro do rodziny i specjalnie na euro, to ja bym zapłacił chyba do 1000 euro bym zapłacił na wejście.
I would pay $300.
Ja byłbym w stanie zapłacić jakieś 800 do 1000 złotych.
To też zależy na jaki mecz. Na polski jakiś, no to ja bym dała 5 stów. Tak od ręki.
Jeżeli chodzi o cenę, no to chcielibyśmy.
Średnią krajową jesteśmy w stanie zapłacić.
<laughs> Jak najmniej oczywiście, no ale zobaczymy, w jakiej cenie będą bilety pod koniec tak naprawdę. Tak gdzieś na godzinę, na 2 godziny przed meczem.
Biało-czerwoni!
No, myślę, że 1000 złotych, gdzieś tak mniej więcej, byłbym w stanie zapłacić za bilet. Na ten mecz.
No, jeśli mamy wygrać, dwójaka.
Ja też tak.
Byśmy zapłacili dwójkę, jakbyśmy mieli wygrać.
Привет! Мы приехали на матч w Warszawу.